I can feel it coming in the air tonight. Hold on. 'Cause I've been waiting for this moment all my life. Hold on. Hold on. Ziomuś, trochę mnie trypujesz z prawej strony. Jak kręcisz, to mów, ja zrobię. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to? Ja, ja, ja. Jaka to melodia. Siemanderko, przed wami Wito WS, po mojej prawej stronie DJ Skill! Wraz ze mną dziś AK Kwaśna! Jest też z nami dzisiaj Orzech! I gość główny dzisiejszego wieczoru, weźcie głęboki wdech w płuca. Przed wami Mezo!
Mezo wrócił, powiedz wszystkim ludziom, że Mezo wrócił, powiedz wszystkim fanom, że Mezo wrócił, powiedz wszystkim chamom, że Mezo wrócił.
Kto zgarnie, kto składnie, kładzie słowo na podkładzie, witam na pokładzie, witam w rozrywce, ej, słabi w rozrywce, kto gra pierwsze skrzypce w rozrywce. W showbizie życie kręci się jak na ibizie, hajs wali się, alkohol, może ci się, niekoniecznie tak to idzie, tak chcą widzieć, nas ci co piszą o tym w tabloidzie. Ja mam swój azyl, rym, który waży tony, styl, który waży, z tym mi do twarzy jeden z tych nielicznych, co kupuje listy i przeskakuje skocznie jak Adam z Wisły. Publika, mam dla nich nowe traki, hejterci mają na mnie nowe haki. Moje braki słabe cały czas mają braki, żaden z nich robić tego tak nie potrafi.
Ej, Suchy Las!
Dzięki bardzo, Suchy Las! Słuchajcie, Suchy Las, mógłbym powiedzieć, miło mi gościć u was, ale tak nie powiem, ponieważ mógłbym powiedzieć, lubię
Zaglądać, ale tak nie powiem, ponieważ tak się składa, że tu mieszkam. Mieszkam tutaj od 2 lat w Suchym Lesie, ale właściwie jestem związany z Suchym Lasem niemalże od urodzenia. Tutaj miałem komunię, tutaj mieszkają już bardzo długo moi rodzice, których serdecznie pozdrawiam. Tutaj mieszka mój jeden brat z rodziną, mój drugi brat z rodziną i jeszcze to niedawno moja siostra, których wszystkich serdecznie pozdrawiam. Dlatego bardzo mi miło grać w Suchym Lesie, grać u siebie. Bardzo się cieszę, że tak dużo was jest pod sceną. Czy będzie dobry koncert? Czy jest to Suchy Las? Słuchajcie, nie zatrzymasz nas, prędzej zatrzymasz czas. Bawisz się z nami? Nie zatrzymasz nas, prędzej zatrzymasz czas. Bawisz się z nami?
Suchy las!
Suchy Las!
Jeszcze raz!
I suchy
Las! Głośniej!
Suchy!
Ej!
Suchy! Biało-czerwoni, pod nas gronie w głowie myśli mrowie. Czas by zostawić na boisku zdrowie, zostawić siły wszystkie. Pierwszy gwizdek, pierwsze wejście, czyste, ślizgiem. Czas trybu, ryk trybun, do natarcia, nie do żarcia. Jedna szarża, jedna szansa i wiara narasta. Nagle zapominamy o porażkach. 90 minut prawdy, sprawmy, by ten mecz dla rywala nie był łatwy. Tylko jednego możesz być pewien, że zwycięzca może być jeden. Nie będzie prosto, dziś będzie ostro. Najwyższym celem dziś Jednego możesz być pewien, zwycięzca może być To ten dzień,
mistrzostwo! jeden. naprzód Polsko, najwyższym celem dziś mistrzostwo!
Jeszcze jedno potrzebujemy. Mamy jeszcze 15 sekund na zgłoszenie. Jeśli nie będzie, to zamykamy listę. I będą dwie dziewczyny. Mamy do zagrania numer pod tytułem Kosmo. Podnosisz tanki, znajdziesz kartowe ranki, kochasz twoje bramki, kochasz się jak bramki. Różne rasy, różne slangi. Kosmo, miłość nie zna granic, jest na nas. Miłość w skali kosmo, Miłość w skali kosmo, rozwala.
jest na nas.
Miłość w skali kosmo, Miłość nie zna granic, Miłość w skali kosmo, Miłość
odpala. jest na nas. jest dla nas. to tak mocno, miłość w skali kosmo. Ej.
Myślałem, że musisz coś chciałeś, orzech. Moi drodzy, mam do was pytanie. Czy taniec towarzyskiego się trochę poduczę. Czy wygrała dziewczyna z numerem 1? Z numerem 2? Z numerem 3? Czy z numerem 4?
Ja bym tworzył strój, cały świat po prostu i Siłę mózgu przeciwstawiam sile mózgu. A jeszcze raz nie przyjdą. Sezon, wstań! Masz dziś wiele do zrobienia, chcę przekazać ci tę energię, której nie masz, to czego nie kupisz za złotówki czy euro. To nie stanowi najdroższy klejnot, wokół pełno energii, rymy, które leczą zjawiska, które przed prawo przeczą. Czemu własnym głosem i kiedy własnym nosem odkryj sobie ukryte moce. Rzeczywistość jak ocet, potrafi dopiec, ja trzymam kurs, aby nie zatonąć jak lód. Od lat pod jedną banderą liner, teraz wierchu jest weź, się jak Patrick Piper. Punchline, piszą każdy outsider, każdy loser.
No jesteśmy bardzo na gorąco. 10 minut temu zakończyłem i powiem szczerze, że naprawdę się nie spodziewałem tak dobrego przyjęcia. Cieszę się bardzo, że była taka 30-minutowa obsuwa, ponieważ się w połowie koncertu fajnie ściemniło, zrobił się fajny klimat. Ja ze swojej strony, ze strony sceny, był to jeden z lepszych moich koncertów w życiu, a to, że grałem 800 metrów od swojego domu, w tłumie było mnóstwo moich znajomych, to była dodatkowa adrenalina i wypadło to, uważam, bardzo sympatycznie.
A jak się mieszka w Suchym Lesie?
Mieszkam tu od 2 lat, wybudowałem dom, budowałem go 1,5 roku i mieszka się rewelacyjnie, to bez dwóch zdań. Infrastruktura jest 100% jakości, a że tak powiem, ale jestem związany z Suchym Lasem od jakichś 20 lat, na 28 lat życia, ponieważ tu mieszkali od dawna już moi rodzice, tu mieszka moje rodzeństwo, także Suchy Las to jest moje miejsce, gdzie zawsze chciałem, jak miałem 10 lat, to już wiedziałem, że będę chciał tu mieszkać w przyszłości. To mówię bez jakiejś tutaj, że tak powiem, ukłonów w czyjąkolwiek stronę, po prostu tak było.
A jakie plany na przyszłość muzyczne?
Zakończyłem edukację formalną miesiąc temu, zakończyłem studia, także teraz już koncentruję się wyłącznie na muzyce i robię nową płytę. Myślę, że pojawi się ona na przełomie roku 2010-2011. No a singiel może już troszeczkę wcześniej, może jesienią. Także teraz pełną parą ruszamy z nową płytą, z nowymi piosenkami.
No proszę jeszcze pozdrowić telewizor TVSL.
TVS?
SL, jak Suchy Las.
A, proszę, słyszałem o tej telewizji.
No, powstaje internetowa.
To jest taka jednoosobowa telewizja. Kolega, który kręci, to jest jego. <laughs> Bardzo miło, słuchajcie.
Internet.
Uwielbiam takie inicjatywy, takich ludzi kreatywnych.
W internecie nas będzie można.
Tak, czytałem w Gazecie Sucholeskiej o was. Tak. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy, wszystkich telewidzów telewizji SL Suchy Las. Yeah, yeah. Mezo z tej strony.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.